Witajcie kochani na kolejnej grudniowej premierze. Dzisiaj mamy premierę zdrapki Pieniędzy jak lodu. I jest to zdrapka po 5 zł. Idealna do dzisiejszej pogody, jaka jest u mnie. Jest minus 8 i strasznie wieje. Odczuwalna jest tragiczna, <laughs> chyba minus 20. Byłam w sklepie, jak wyszłam z domu, to Boże, koszmarnie. Także jak kupowałam tą zdrapkę, to mówiłam do pani, że idealna do dzisiejszej pogody. Ja mam 5 sztuk, czyli inwestycja 25 zł i znowu sama sobie wybrałam, czyli chciałam 4 po kolei. 1, 2, 3, 4. A piątą wzięłam sobie ostatnią z paczki. Ponieważ ostatnia premiera, ostatni numerek z paczki pięknie zaskoczył, to chciałam znowu początek i ostatnią. Zobaczymy, czy znowu szczęśliwie wybrałam. Stopnie wygranych mamy takie. Od 5 zł, czyli od zwrotu do 200 tysięcy. Chyba telefon zamarzł, bo nie chce złapać ostrości, ale chyba było widać. Zaczynamy od numerku 1. Zasady takie, że tutaj mamy 4 wygrywające liczby i 10 pól, gdzie szukamy wygrywających liczb lub takiego diamencika, który był w różowym diamencie. Taki identyczny diamencik. Też wygrywa, chociaż nie mnoży, po prostu wygrywa tak jak wygrywająca liczba. No to szukamy. I oby coś tu wpadło. Będziemy szukać 36, 40, za daleko zjechałam, 25 i 24. Takie szukamy. I teraz co my tu mamy? 23, 29, 36, o, jest wygrana w jedynce, super, 38, 12. Ostatnio te jedynki są dla mnie szczęśliwe. 14, tu mamy 41, 27 i dwa ostatnie, 34 i 25, druga wygrana. O, nie widzieliście. Przepraszam Was bardzo, ja chyba oddalę, żeby było widać wszystko. No to sprawdzamy. Pod 36 mam 5 zł.
I pod 25 ostatnie pole mam 5 zł, czyli 10 zł. Tu mam D, 3 razy D, tu są kontrolne, o. Tak przypadkowo sprawdziłam i znalazłam. 3 razy D, czyli zdrapeczka oddaje mi 10 zł. Pole 25 i pole 36. Bo nic więcej chyba nie było. Nie. Dobra. No to numerek drugi. Numer drugi. Tu będziemy szukać 42, 25, 41 i 43. Chyba włączę światło, bo trochę tu ciemno. Tak mi się wydaje, że chyba słabo widzicie. 14, 28, 16, 13, 30, 32, 31, 27, 21 i 11, czyli tu już jest pusto. Tu jest kontrolna G i L. Tak, czyli dwójeczka już jest pusta. No to trójka. Szukamy w trójce. A ciekawe, czy diamencik znajdę. 17, 13, 25 i 33. Takich szukamy. W zdrapce numer 3. I co ja tutaj mam? 44, 19, 32, 29, 42, 26, a ja potrzebuję 25, 45, 23, 16 i 39. Ja tutaj się takie boki posypały, co jest normą. Tu jest K i G. Dobra, trójka też pusta. I teraz czwórka, która też potrafi być czasami szczęśliwa. Będziemy szukać 24, 35, 28 i 45 lub diamencik. Ja chciałabym go znaleźć. Mam 28. O, jest wygrana. Czwóreczka szczęśliwa. 30, 17, 34, Kolejne jest 12, 37, 19, 18, 27 i 41, czyli wygraną mamy tylko pod 28 i jest to 5 zł. I kontrolne C, bo tam na 10 było D, czyli na 5 zł kontrolne C. Dobrze, to odkładamy do wygranych. I ostatnia z paczki, numerek 50. I tu będziemy szukać 18, 22, 35 i 17. No to szukamy. Diamencik, pokaż mi się też. 31, 25, 38, 42, 14, 45, 41, 34, 28 i 36, czyli ostatnia z paczki tym razem nie zaskoczyła. Mamy kontrolne D i J. Ale i tak ogólnie nie wyszło najgorzej, ponieważ na 5 zdrapek wygrały 3. Przepraszam, na 5 zdrapek wygrały 2, to są 3 puste, tu wygrały 2. Na 25 zł wkładu 15 odzyskane w jedynce i w czwórce. W jedynce 10 zł, w czwórce 5 zł. Także nie jest najgorzej. Ja Wam życzę wysokich wygranych dla tych, którzy drapią, udanych premier, pięknego dnia, cieplejszego niż u mnie. <laughs> I do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!